Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Zadanie 3, 134. Podaj wzór przykładowej funkcji nieparzystej, której dziedziną jest zbiór należący do rzeczywistych lub bez zera. No to pamiętamy, funkcja, która jest nieparzysta, tak? Funkcja, która jest nieparzysta, jest symetryczna względem naszego układu współrzędnych, więc możemy sobie środka układu współrzędnych, więc możemy sobie jakąś dowolną funkcję narysować liniową, załóżmy taką, no, ona sobie tutaj przechodzi, widać przez punkt tutaj trójce odpowiada jedynka, tak? Ok. Czyli możemy sobie napisać, że taka funkcja dla przykładu a, no to będzie na przykład <clears throat> W tym przypadku no to y równa się 1 trzecia x, tak? A pomnożymy, jak podstawimy sobie x3, no to wyjdzie nam y1. To będzie nasza funkcja, która jest symetryczna względem początku układów współrzędnych, jest nieparzysta. I tutaj dziedzina tej funkcji x należy do rzeczywistych. No to jeżeli chcemy, aby było włączone 0 z takiej funkcji, to musimy taką funkcję sobie zrobić w postaci, podzielić to po prostu przez x. Czyli będziemy mieć funkcję w postaci y powiedzmy 1 przez 4x. Tak? 1 przez 4x i wówczas widać, że dziedzina takiej funkcji to jest x należy do rzeczywistych, ale bez zera. Tak?